Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Bardzo się cieszę, że tak pozytywnie przyjęliście ostatni filmik, który był takim pierwszym po bardzo, bardzo długiej przerwie. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją szczoteczki sonicznej do twarzy, którą już używam ponad 2 lata, także parę słów będę mogła Wam powiedzieć. I szybciutko taka recenzja. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Oczywiście dajcie potem znać w komentarzach. Muszę Wam powiedzieć, że nagrywam ten filmik już trzeci raz, <laughs> bo ciągle coś jest nie tak, a chciałabym, żeby wyszło jak najlepiej. Mam nadzieję, że teraz wszystko już będzie ok. Przechodząc do szczoteczki. Ja mam tutaj szczoteczkę dermofuture <laughs> i jest to, można powiedzieć, zamiennik tej słynnej szczoteczki Foreo. Niektórzy twierdzą, że najlepszy, ale wiecie, to już jakby jest subiektywna opinia. Ja nie mam porównania do tej szczoteczki Foreo, ponieważ ta mi się dość dobrze sprawdziła i nie czułam jakby, wiecie, potrzeby, żeby kupować inną. Natomiast mogę Wam kilka słów powiedzieć o tej konkretnej. Na początku jakby dlaczego w ogóle się na nią zdecydowałam? No tutaj dwie kwestie. Po pierwsze, wiadomo, cena. Na ten moment, z tego co patrzyłam, można ją dostać już od stówki, tam chyba od 99 się zaczyna, być może gdzieś jeszcze można jakąś promocję wyhaczyć. Ja ją chyba kupowałam za 129, także mniej więcej w tych cenach ona się utrzymuje. No i druga kwestia, no to widziałam też pozytywne opinie. I teraz tak, jeśli chodzi o szczoteczki soniczne, na pewno gdzieś już temat jest Wam znany, bo nie jest to jakaś nowość na rynku. Natomiast w skrócie mówiąc, służy ona do oczyszczania naszej buzi. I jakby po zmyciu makijażu tutaj mamy takie wypustki, mniejsze i większe. Te większe tutaj koło nosa się fajnie sprawdzają. Tutaj nakładamy sobie żel, tak, i włączamy szczoteczkę tutaj na środku. O, jak słyszycie, zaczyna wibrować. Mamy tutaj plus, minus, wyłączę, żeby nam nie przeszkadzało. I możemy zwiększać i zmniejszać jej moc, że tak powiem. Powiem Wam szczerze, że szukałam, ale nie znalazłam jakby konkretnie tego jej zasięgu, ile jest tych stopni. <clears throat> Mi się wydaje, <laughs> że możemy iść aż 7 w górę i 7 w dół, ale być może to jest tylko 10 stopni, bo gdy ją włączamy, to jest na takim średnim poziomie, bo jakby wiecie, tak starałam się to wyczuć, ale nie do końca jesteśmy w stanie aż tak rozróżnić po samym dźwięku. Natomiast ja i tak powiem Wam szczerze, że właściwie ograniczam się głównie do tego średniego poziomu plus minus 1. I tutaj jakby często w tych opisach jest ona przedstawiona jako produkt do codziennego użytku. Natomiast ja na początku trochę jej tak używałam rzeczywiście, ale tylko przez chwilę, bo też wiedziałam, że nie będę tak chciała jej aż często używać. Zresztą też wiele takich opinii słyszałam, że nie jest to do końca dobre. Ja zauważyłam też, że zbyt częste stosowanie może powodować, że nasza skóra będzie zbyt przesuszona, no bo ona jednak troszkę nam tutaj złuszcza tego naskórka. Na ten moment używam ją 2 do 3 razy w tygodniu i rzeczywiście widać takie dokładne oczyszczenie tej skóry. Oczywiście, tak jak wspominałam, pierw zmywamy makijaż, natomiast ta skóra rzeczywiście jest tak dokładnie oczyszczona, jest wygładzona, ale też to nie jest tak, że teraz użyjemy szczoteczki i nagle będzie cud, bo jakby zawsze musimy działać kompleksowo, jak ja mówię. Bo jeśli nawet będziemy mieć super kosmetyki do makijażu, wiecie, wysokiej jakości, ale nasza pielęgnacja będzie leżeć, to i tak to nie będzie wyglądać ładnie. Więc ten produkt może wspomóc jakby nasze różne zabiegi pielęgnacyjne, ale to nie jest tak, że wiecie, że ja wam teraz powiem, o, to jest super, w ogóle kupujcie i po prostu po miesiącu wasza cera jest idealna. No nie, to jest po prostu taki produkt, który może to wspomóc i mnie osobiście się sprawdza, bo to też jakby nie jest tak, że to wszystko, co u mnie się sprawdziło, na pewno sprawdzi się u Was. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o tą szczoteczkę, to z drugiej strony mamy taką powierzchnię karbowaną, można powiedzieć. I ona fajnie się sprawdza do takiego delikatnego masażu. Na przykład mając po maseczce, czy mając jeszcze troszkę maseczki na twarzy, to możemy sobie taki masaż delikatny wykonać, co jest też bardzo przyjemne. Plusem też jest to, że jest ona bardzo łatwa w utrzymaniu, w sensie takim, że produkt, który nałożymy, ja tak jak wspominałam, nakładam sobie żel do mycia twarzy, bardzo łatwo jest ją oczyścić pod bieżącą wodą, łatwo to się wszystko zmywa. Dodatkowo tutaj z tyłu mamy ładowanie, tak, poprzez kabelek, który jest dołączony do niej.
I naprawdę na bardzo, bardzo długo starcza. Powiem Wam, że przez te ponad 2 lata to nie wiem, mam wrażenie, że 3-4 razy ją ładowałam. No jedyny minus jest taki, że nie widać za bardzo, że ona już jest słaba i może być tak, że zapomnimy o tym przez to, że tak rzadko się ładuje i pojedziemy sobie gdzieś na wyjazd, nie weźmiemy kabelka, a ona nam akurat padnie. Więc to jest taki minus. Natomiast jeśli chodzi o jej jakość, to jestem zadowolona, bo po tym czasie, którą ją mam, no to nie zauważyłam za bardzo żadnych, wiecie, jakichś uszkodzeń, jakichś, no nie wiem, zużycia takiego, które by wpływało na jej właściwości. Oczywiście jakieś tam ślady użytkowania znajdziemy, natomiast jest w całkiem, wiecie, niezmienionym, że tak powiem, praktycznie stanie, więc to też jest na plus. No a jeśli chodzi o jakby tutaj, tak wiecie, dokładne porównanie, no to bym musiała używać tej drugiej szczoteczki. Jeśli Wy macie jakiś inny model, albo ten sam, innej firmy, albo właśnie macie jakieś porównanie, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy używaliście, jak Wam się sprawdziło. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jeśli chodzi o tą konkretną, tutaj jak wspomniałam, ja ogólnie jestem zadowolona, fajnie mi się sprawdza i nie żałuję zakupu. Natomiast, tak jak wspomniałam, warto pamiętać o tym, że jest to jakieś uzupełnienie naszej pielęgnacji, a to nie jest tak, że ta szczoteczka zapewni Wam idealną cerę, zwłaszcza że też konieczne jest sprawdzenie, co jest jakby problemem u Was, tak? Bo jeśli jakby cera, są jakieś niedoskonałości, które są związane przykładowo z problemami hormonalnymi, to musicie tutaj jakby rozwiązać ten problem, a to nie jest tak, że użyjecie kosmetyku jednego czy danego produktu i ten problem się rozwiąże. I to tyle, jeśli chodzi o taką szybką, krótką recenzję. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeśli jeszcze macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do komentowania i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!